Cześć, dzień dobry, witam Cię w naszym tygodniu powtórkowym. Dzisiaj na warsztat bierzemy temat mniejszości. Słuchaj, nawet jeśli się czujesz mniejszościowym wymiataczem, mniejszościową wymiataczką, jakkolwiek dziwnie to brzmi, zachęcam Cię, żeby jednak to wideo obejrzeć do samego końca, dlatego że wybrałem tutaj takie dziesięć tematów, które są najtrudniejsze dla uczniów, które zawsze sprawiają Wam problemy, nawet moim uczniom na kursie sprawiają problemy. I też jest to dziesięć takich kwestii, które moim zdaniem są najbardziej prawdopodobne, żeby w tym roku pojawiły się na maturze. Więc zachęcam, zachęcam, zachęcam. Dlaczego akurat mniejszości? No, sami tak wybraliście, tak? Zapytałem Was na, na Instagramie, na Facebooku, jaki temat z zakresu społeczeństwa właśnie, bo to będzie sześć takich filmów z każdego rozdziału po, po jednym, jaki byście chcieli obejrzeć. Wybraliście właśnie mniejszości, więc proszę bardzo. Pamiętajcie, proszę, że ze społeczeństwa jest sześć tematów. Tak, tych sześciu tematów no nie, nie będę wszystkich omawiać po kolei, skupię się dzisiaj na mniejszościach. Dokładnie ja je omawiam na kursie, ten W O S w praktyce. Kurs już nie jest dostępny, będzie dostępny od września, ale od soboty, od najbliższej soboty będzie za to dostępna turbo powtórka, już czwarty rok, co roku jeszcze lepsza, jeszcze fajniejsza, a, ale cena za to się nie zmienia, tak? Cena będzie zawsze poniżej stu złotych, tak, taką mam zasadę, żeby ten kurs był maksymalnie dostępny dla jak największej liczby uczniów. Ta cena nie będzie wzrastać do dnia matury, po prostu im wcześniej go nabędziecie, tym szybciej sobie te, te materiały utrwalicie. Słuchajcie, to jest taka, takie cztery i pół godziny po czterdzieści pięć minut na każdy z rozdziałów. Przechodzimy przez niemal wszystkie wymagania egzaminacyjne, więc staram się to jak najbardziej tę wiedzę skondensować i skupić tylko na tych, na tych rzeczach najważniejszych, najbardziej aktualnych. A będą cztery niespodzianki, cztery dodatki do tego kursu. O każdej z nich, o jednej z nich opowiem w każdym kolejnym nagraniu, więc zachęcam, żeby obejrzeć również kolejne nagranie na tej playliście, która no, będzie, będzie tworzona. Jak obejrzysz, oglądasz ten film w dniu premiery, to jeszcze tej playlisty może nie być. Dobra, ale co? O mniejszościach. Na początek definicja. Nie będę tutaj mówić definicji, bo domyślam się, że ją znasz. Natomiast chciałbym zwrócić Twoją uwagę na jeden aspekt. Chodzi o to, że mniejszością narodową jest grupa obywateli polskich. Okay? Więc jak jest dużo informacji o migrantach, szczególnie z Ukrainy, których jest bardzo duża liczba w Polsce, to Ukraińcy nie są największą mniejszością, przynajmniej w świetle danych statystycznych, jakimi dysponujemy. Dlatego, że w większości to nie są obywatele polscy, tak? Nie są osoby z podwójnym paszportem, a tylko te osoby kwalifikują się do bycia mniejszością narodową. Tak? Tutaj jest pełna definicja, definicja ustawowa.
Chyba najważniejszy ten ostatni element, tak, że mniejszością narodową jest grupa ogólnopolskiej, która utożsamia się z narodem zorganizowanym we własnym pa- państwie. W przeciwieństwie do mniejszości etnicznej, bo mniejszość etniczna, ona nie utożsamia się z narodem zorganizowanym we własnym państwie. Mamy to wprost wskazane w ustawie. Pamiętajmy tę cechę odróżniającą. Pamiętajmy również, że mniejszości etniczne są cztery. Są to Tatarzy, Romowie, Karaimi i Łemkowie. Mniejszości narodowych jest dziewięć. A co jeszcze? Migranci. Właśnie, słuchajcie, to jest szalenie ważne, dlatego że w Polsce jest wiele przedstawicieli migrantów, chociażby Gruzinów, Hindusów, Wietnamczyków, ale ich ochrona nie jest taka sama jak ochrona przedstawicieli mniejszości narodowych, którzy są chronieni na poziomie prawa międzynarodowego, o tym powiem też jeszcze. Na poziomie ustawy, o tym też jeszcze powiem, i na poziomie konstytucji. Tak, na tych trzech poziomach mniejszości narodowe, etniczne są w Polsce chronione. A co jeszcze? Język regionalny. Tak, mamy w ustawie jedną mniejszość, która jest wskazana jako grupa posługująca się językiem regionalnym i tą mniejszością są oczywiście Kaszubi. Warto Kaszubów zapamiętać, warto zapamiętać ich flagę i warto też pamiętać, że tą mniejszością w szczególności nie są Ślązacy. Tak? Była ustawa, która miała to zmienić, miały być dwie takie grupy, ale prezydent Andrzej Duda tę ustawę zawetował. Tutaj akurat poparł go profesor Bralczyk, który powiedział, że śląski jest piękny, ale jest to dialekt. Tak? Więc ta ustawa nie weszła w życie, weto prezydenta nie zostało odrzucone. Czy śląski jest językiem regionalnym, czy nie jest, ja oczywiście tutaj nie, nie, nie zajmuję ze strony żadnej z tego sporu. Pozostawiam to językoznawcom, natomiast do matury pamiętajcie proszę, że tutaj śląski nie mieści się w żadnej z tych grup. Ślązacy się nie mieszczą. Język pomocniczy. Właśnie, o co chodzi z językiem pomocniczym? Chodzi mianowicie o to, że on może być używany obok języka urzędowego przed organami gminy, ok? Tylko gminy. Nie powiatu, nie województwa, a tylko gminy, tak? I nie we wszystkich gminach, a tylko w takich gminach, gdzie mniejszość stanowi nie mniej niż dwadzieścia procent ogólnej liczby mieszkańców. Takich gmin jest obecnie pięćdziesiąt jeden i pamiętajmy, że to dotyczy tylko czterech mniejszości. Białorusinów, Litwinów, Niemców, czyli mniejszości narodowych, i Kaszubów, czyli tej grupy posługującej się językiem regionalnym. Tak? Nie ma tu żadnej mniejszości etnicznej na przykład. Co dalej? Tablice dwujęzyczne. Tak? Tablice dwujęzyczne. Zwracam uwagę na to, że to są właśnie tablice dwujęzyczne, a nie tablice w języku mniejszości. Bo ustawa stanowi o tym, że mogą być te nazwy używane obok siebie. Tak?
Obok nazw miejscowości, nazw ulic i nazw obiektów fizjograficznych. Co to są obiekty fizjograficzne? Nie wiedziałem, sprawdziłem sobie, już wiem. To są nazwy gór, dolin, rzek, jezior. To są obiekty fizjograficzne. Jak napiszecie w wypracowaniu, jak będzie taki element wypracowania, no to myślę, że egzaminator będzie bardzo zdziwiony, że takie coś zapamiętaliście. Właśnie, siódemka. To jest mój typ, jeden z typów maturalnych, drugi będzie dziesiątką. Pisownia imion i nazwisk. Dlaczego jest to moim typem? Bo to na maturze się jeszcze nie pojawiło, a, a to prawo jest obok tych dwóch właśnie poprzednich, które na maturze się pojawiały. Właśnie, że osoby należące do mniejszości mają prawo do używania i pisowni swoich imion i nazwisk zgodnie z zasadami pisowni języka mniejszości, w szczególności do rejestracji w aktach stanu cywilnego i dokumentach tożsamości. Tak? Te imiona i nazwiska podlegały oczywiście transliteracji, jeśli jest to inny alfabet, na przykład cyrylica. A mapki, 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 mapki. Bardzo często w kontekście mniejszości na maturze pojawiają się właśnie mapki. Słuchajcie, no nie będę tu omawiać trzynastu mapek. Ja te najważniejsze wrzuciłem na post na Instagrama, taka jest taki post w formie karuzeli, tam te wszystkie mapki są zamieszczone z opisem, ze strzałkami. Trochę mi zajęło, żeby ten post przygotować, ale myślę, że będzie dla Was bardzo pomocny. Link do Instagrama pod nagraniem. Zachęcam, żeby ten post sobie zapisać i sobie go popowtarzać, bo na przykład już na próbnej taka mapka, dokładnie taka mapka się pojawiła, tak? Więc no, kto, kto wtedy ten post sobie zapisał i go przeczytał, ten dobrze odpowiedział na to pytanie. A właśnie, jak już jesteśmy przy zapisywaniu, to zachęcam, żeby kliknąć koniecznie ten, ten dzwoneczek albo co najmniej zostawić lajka. Po pierwsze, korzyść będzie dla mnie, uczynicie mnie człowiekiem szczęśliwym, a po drugie, korzyść będzie też dla Was, bo dzięki temu algorytm YouTube'a będzie wiedział, jakie filmy Wam się podobają i jakie filmy Wam podpowiadać częściej, po prostu, tak? Dobra. Poziom międzynarodowy. Konwencja o prawach mniejszości. Bardzo ważna konwencja. Konwencja w ramach Rady Europy. Pamiętajmy, w ramach Rady Europy, nie O N Z-u. I trzy najważniejsze informacje, które musimy o tej konwencji wiedzieć, to to, że po pierwsze jest to pierwsza wiążąca wielostronna umowa międzynarodowa dotycząca mniejszości, ok? Ona nie zawiera definicji mniejszości, to pozostawiano państwom członkowskim, natomiast ta umowa międzynarodowa zapewnia równość wobec prawa, nie zakaz dyskryminacji, prawo do zgromadzeń i prawo do stowarzyszania się. Dobra, i ostatni, najważniejszy chyba argument moim zdaniem, taki, o który ja bym zapytał na maturze. <clears throat> Chodzi mianowicie o zwolnienie z wymogu konieczności przekroczenia progu, progu wyborczego. On wynosi pięć lub osiem procent, kiedy pięć, kiedy osiem, to pewnie wiecie. A, ale uwaga, tylko dla przedstawicieli tych mniejszości, tych komitetów, którzy złożą takie oświadczenie do P K W, tak? To nie jest z automatu. To po pierwsze, a po drugie i najważniejsze, To nie zwalnia z obowiązku przekroczenia zasad D'Hondta, zasad ordynacji wyborczej i dlatego w tym roku, pierwszy raz od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, mniejszość niemiecka była poza parlamentem. Tak? Tutaj odchodzący z Sejmu poseł Ryszard Gala analizuje przyczyny klęski, no ale jedną z przyczyn było to, że po prostu ludzie myśleli, że oni tam są zawsze z automatu, a tymczasem tak nie jest i warto o tym pamiętać również w kontekście matury. Słuchajcie, to już wszystko z mojej strony. Przypominam, że od soboty rusza kurs Turbo Powtórka. Jeśli oglądacie w maju to nagranie, to ten kurs już jest dostępny. Link pod, pod tym nagraniem. Zachęcam, słuchajcie, zapiszcie też w komentarzu pod tym wideo, co waszym zdaniem na maturze z tematu mniejszości albo z tematu społeczeństwo może na maturze się pojawić. Zobaczymy potem, kto miał rację. Do zobaczenia. Cześć, hej!